Godzina piąta trzydzieści. No to lecimy z koksem i do pierwszego sygnału. No, pierwszy sygnał z plaży czternaście. To sprawdzamy. Cóż to będzie? No to mamy kawałek blaszki. A folijka od serka jakiegoś, także lecimy dalej. A kolejnym znaleziskiem jest fant na oko. Zobaczcie. Widzicie? <laughs> Ktoś po nocnych wojażach zostawił. Także zabieramy. Latarenka się przyda. No i jest jakiś kolejny sygnał tutaj w dołeczku. O! No proszę, jest i bum bum. No ale jest gablota. Cóż to za marka? Volkswagen. No to cieszy jak najbardziej, pewnie zabieramy. Jest jakiś sygnał wysoki, osiemdziesiąt cztery. osiemdziesiąt trzy, no to sprawdzamy. O proszę. Kurczę, myślałem, że to... Myślałem, że to jest ten... Ee, kapsel. A mam kampera. <laughs> No to... Czyżby kroiła się zmiana jakaś? I jest kolejny kolorek. Na wierzchu to sprawdzamy.
No i co jest? No, jest pierwsza monetka, super. Co prawda grosik, ale cieszy. Słuchajcie, tu wczoraj było kino plenerowe, więc stwierdziłem, że wejdę do wody, bo ludzie powychodzili z wody i było fajnie. Można było pochodzić. Nie brałem kamery do wody, ale powiem wam, że wyszło grubo. Nie chcę się cieszy, cieszyć zawczasu, bo na tym, co znalazłem, to niestety nie było, nie było prób, ale mam podejrzenie właśnie, że na jednej obrączce będzie, jest złota. Także jedna obrączka jest złota, szkaplerzyk prawdopodobnie też. No jedno widać ewidentnie pierścionek, że jest z metalu. No i oczywiście wpadły dwa sreberka. Ale to już wam pokażę, pokażę później, jak już pójdę do samochodu. No powiem wam, że radość była ła, szaleństwo, także no mówię, nie cieszę się zawczasu, bo wiadomo, człowiek się cieszy, jak wie co, wie co znalazł, a nie z samego faktu, że coś tam wpadło. No i jest coś kolejnego. Sygnał wyższy, pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt sześć. O, proszę. Jest i gruby nominał. Jest dwa złocisze. No i mega, super. Kolejny sygnał czterdzieści pięć czterdzieści sześć, wysoko. Ciekawe, co tym razem. A tym razem kolejna monetka o nominale pięć groszy. No i super, do sakwy. Plaża skończona, przeniosłem się na trawę i jest tu jakiś sygnał na piasku rozsypanym, także sprawdzamy. Tylko kwestia, czy to będzie na piasku, czy jeszcze w trawie. No to chyba jednak będzie w trawie.
Ho, ho! Ja już to widzę. Jest duża monetka. Wow! Ale to nie jest polska monetka. Euraczek jakiś. Espania. Espania, ale powiem wam, że tak, jeden euro już widzę. No, super. No i zaraz przechodzimy do podsumowania tego wypadu. Łącznie z wczorajszymi wieczornymi poszukiwaniami w wodzie. No to czas na podsumowanie. Już wam pokazuję, ile monetek wyszło. To znaczy tak, najpierw e, śmieci, no to wiadomo, standard. Trzy samochodziki, także mega wielkie. Busik też przepiękny. A więc e, tak, z monetek współczesnych wyszło z polskich monet dwa dwadzieścia sześć, tak, dwa dwadzieścia sześć. Z P R L-iku wyszło, aż dziwne, dwa razy po pięć złotych i dwa złote. To wczorajszy strzał był w wodzie. No powiem wam, <laughs> że się zdziwiłem. Mówię, złotko Weimaru, dziesięć rajchpfennigów z kłosami, tysiąc dziewięćset dwudziesty czwarty, także musiało trochę poleżeć. E, no i co? I czas teraz na najlepsze fanty. Słuchajcie, zdążyłem wejść do wody. Pierwszy sygnał. Pierwszy sygnał, taki pierścionek. Ale spojrzałem, a nie ma prób. To na pewno będzie sześć metal. Pochodziłem kawałek dalej. Trafiła mi się srebrna, nie wiem, obrączka z serduszkami. Także mówię, już jest grubo. Kolejny sygnał. No to cudo. Obstawiam, że może być to złoto. Ale nie nastawiam się, bo nie, nie dostrzegam tutaj żadnych prób, ale no, pójdę do złotnika, to się okaże. Chociaż mam w domu y, próbniki do, do złota, także może się okazać, że będzie też, y, uda się to y, odczytać i skonfrontować, czy to na pewno jest złotko. Przepiękny szkaplerzyk maryjny. To obstawiam, że będzie złoto. Jak nic. No jest cudo, powiem wam. Z jednej i z drugiej strony. I jest naprawdę ciężki. No i na sam koniec, na dobicie mnie, <laughs> można powiedzieć, bransoletka srebrna. Także tak się prezentuje pierwsza podróż po zlocie i pierwsze fanty z wody. Także powiem wam, że morda mi się cieszy niesamowicie. No złotko mi zrobiło dzień. No mam nadzieję, że to będzie złoto, ale no <laughs> nawet jeżeli nie będzie, no to wiecie, e, krągłości to są takie emocje e, przy kopaniu takich rzeczy, że no, ciężko to opisać. Także e, ja lecę na kolejną plażę i widzimy się już e, w kolejnym miejscu. I kolejna miejscówka z polecenia, jak poprzednia polecona przez Lopeza, do którego zapraszam na kanał i na TikToka Lopez on Tour. Tak i ta jest z polecenia, więc lecimy, lecimy do wody. Zobaczymy, co uda się znaleźć. Na razie jest cisza, ale mam tu ładny sygnał osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć. Także może uda się kopnąć na żywo. Na razie tylko zawleczki. Kapsle to słychać, to nawet nie kopię. O kurde. O. <laughs> Czy wy to widzicie? Jest, jest biżu. Jest biżu. Jest sreberko. Zarąbiście. Także dzięki Lopez za miejscówkę kolejną. Kolejna miejscówka, kolejne fanty. Mega. Jest. No to mam pierwszą monetkę. Nie wiem, czy będzie widać w sicie. No trochę widać, że poleżała, bo się czarna zrobiła, także zaczynamy od pięćdziesięciu groszy. No i super. No to mamy kolejną monetkę i sprawdzamy co tym razem. O, już spatyniała ładnie. O! No to jest dwójeczka. No i pięknie. Super. No i wpada kolejny moniak. Tym razem, tym razem złotóweczka. No i super. No i słuchajcie, kolejna monetka wpada. I kolejny grubszy nominał. I kolejne dwa złote. Także robi się zacnie.
No i słuchajcie, czas opuścić plażę. Ruszam dalej w takim razie. To już nie ma tutaj czego szukać. Plaża już jest częściowo zajęta, więc e, nie będę tutaj przeszkadzał nikomu w wypoczynku. Ja ruszam na kolejną miejscówkę i widzimy się gdzieś tam na podsumowaniu przy kawce. Dotarłem na miejsce. A więc czas na kawusie. I oczywiście podsumowanie. Naklejki znalazły zastosowanie. Będą jeździć na lodówce ze mną. I za chwilę pokażę Wam, co wyszło z plaży. Yy, przepraszam, z plaży, z wody. Łącznie z monetek wyszło yy, osiem siedemdziesiąt jeden plus dodatkowo perelik yy, pięćdziesiąt groszy. Rocznik, nie wiem, czy będzie widać, siedemdziesiąty piąty, także pozdrawiamy. No i oczywiście mega, mega znajdka. Przepiękna obrączka, także powiem Wam, że troszeczkę waży. A my cóż, ja cóż, piję kawkę, robię jakieś tam sobie żarełko. No i lecę na kąpielisko, także do kolejnego, do kolejnego fantu.
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのも。